Cześć przyjaciele! Wersja B dziewięć Tribeca została wyposażona wyłącznie w trzylitrowy, sześciocylindrowy benzynowy bokser E Z trzydzieści rozwijający moc dwieście czterdzieści pięć kilometrów. Po zmianie stylizacji zastąpiono go trzy i sześć dziesiątych litrowym bokserem E Z trzydzieści sześć o mocy dwieście pięćdziesiąt osiem kilometrów. Obydwa silniki są podatne na przegrzanie, czego konsekwencje są bardzo smutne. Najpierw wykrywane jest uszkodzenie uszczelki pod głowicą bloku, zwykle prawej. Aby go wymienić, będziesz musiał usunąć głowicę, która może się zdeformować lub pęknąć z powodu przegrzania. W najlepszym razie możesz sobie poradzić z polerowaniem. Po pierwsze warto wymienić napęd rozrządu. W niektórych przypadkach w cylindrach wystąpiły zadrapania na skutek przegrzania. Choroba objawia się po sto do dwieście tysięcy kilometrów. Możesz opóźnić problemy, uważnie monitorując poziom płynu chłodzącego, stan chłodnicy i regularnie ją czyszcząc. Po od dwieście do trzystu kilometrów zdarzają się epizody przedwczesnego zużycia pierścieni tłokowych, a nawet rotacji tulei. Silniki posiadają napęd poprzez łańcuch rozrządu. Łańcuch jest dość trwały, może przejechać ponad dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy kilometrów. Napinacz łańcucha zużywa się nieco wcześniej, o dwieście tysięcy kilometrów. Po dwustu tysiącach kilometrach czasami zdarzają się awarie trakcji. Winowajcą jest regulator ciśnienia paliwa, który znajduje się w pompie paliwa. Jednocześnie mogą wystąpić przerwy zapłonu. Aby wyeliminować problem, konieczne jest przylutowanie ścieżek w E K I. Po dwustu tysiącach kilometrach katalizator również stanie się bezużyteczny. Trzeba będzie go wyciąć, a w zamian za to zamontować przerywacz płomienia i przefleszować E K I silnika. Silniki Subaru Tribeca współpracowały z pięćbiegową automatyczną skrzynią biegów Jatco pięć E A T. Płyn przekładniowy często się przegrzewa, co poważnie wpływa na stan maszyny. Warto zauważyć, że dodatkowy grzejnik jest montowany tylko w wersjach europejskich. Do naprawy automatycznej skrzyni biegów należy przygotować się po od stu pięćdziesięciu do dwieście kilometrów. Inną, mniej powszechną dolegliwością jest niewydolność podudzi. Crossover otrzymał opatentowany, symetryczny napęd na wszystkie koła. W trybie normalnym przyczepność rozkładana jest pomiędzy osie w stosunku czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu. Moment obrotowy przekazywany jest na koła przednie bezpośrednio ze skrzyni, w której zintegrowany jest przedni mechanizm różnicowy, oraz na koła tylne poprzez tylny mechanizm różnicowy. Awarie kluczowych elementów układu napędu na wszystkie koła są rzadkie. Czasami zapala się kontrolka, przegrzanie oleju w tylnym mechanizmie różnicowym. Powód jest prosty, korozja styków czujnika. Po od stu do stu pięćdziesięciu kilometrów mogą pojawić się wibracje spowodowane zużyciem poprzeczek wału napędowego. Subaru Tribeca to samochód responsywny i przyjemny w prowadzeniu. Częściowo wynika to z nisko położonego środka masy, zalet stosowania silnika typu bokser.
Niezależne zawieszenie pozwala na pewną przyczepność do asfaltu. Łożyska kół przednich wytrzymują ponad sto do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, łożyska kół tylnych wytrzymują ponad sto pięćdziesiąt do dwieście tysięcy kilometrów. Wymienione zostały łożyska i zespół piasty. Amortyzatory i ciche bloki dźwigni osiągają sto pięćdziesiąt do dwieście tysięcy kilometrów. W tym czasie sprężyny opadają, zwłaszcza tylne. Wsporniki przedniego amortyzatora mogą puchnąć po sześćdziesiąt do stu tysięcy kilometrów. Górna uszczelka olejowa przekładni kierowniczej czasami zaczyna przeciekać po sto tysięcy kilometrów. Korpus nie jest podatny na korozję. Natomiast niewielkie pęcherze lakieru w starych Tribecach można znaleźć na dachu, w okolicach przedniej szyby, na dolnej krawędzi drzwi bagażnika oraz w rejonie nadkoli. Czasem odpryskuje lakier z przedniego zderzaka w miejscach, gdzie jest ukruszony. Po od stu do stu pięćdziesięciu kilometrów pojawiają się problemy z centralnym monitorem. Pojawiają się zmarszczki, obraz drga lub znika. Po od stu pięćdziesięciu do dwieście kilometrów podświetlenie okrągłych elementów sterujących klimatyzacją zaczyna przygasać lub migotać. Konieczne jest przylutowanie styków mikroukładu pod górną pokrywą radia. Awaria uszczelki głowicy cylindrów prowadzi następnie do nierównomiernego rozkładu przepływów, ciepłe powietrze nadmuchuje od strony kierowcy, a zimne powietrze od strony pasażera. Pozostałości zatykają małe kanały rdzenia na grzewnicy. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym. Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.